Z tej strony Adam, dzisiaj nagrywam z Tymkiem Stumble Guys.
Hello.
Pierwszy odcinek, w ogóle to drugi odcinek z kimś, albo trzeci nawet. Dobra.
Nie zwracajcie uwagi na mój głos. <laughs>
No, wcale nic się nie stało. Dobra.
Jestem trochę chora, ale to nieważne.
No. Tymek, masz darmowe koło fortuny?
I jakie? No, ale jakie?
Darmowe MT z Boltem.
To jest stare.
No tak, ale ja nim zakręcę teraz. Widzowie,
No to ja też.
Tymek będzie kręcił tym kołem, co ja. Mam nadzieję, że jakiś duplikat nie wyleci. Nie, no nie gadaj. No nie. Jak zwykle pech. Dobra, przy okazji misja.
Nie zwracajcie.
Nie no. Co to jest? Okej, widzowie.
Ale zagrajmy razem.
Dobra, a w co? W standardową?
Nie wiem, jak chcesz.
Widzowie, zagrajmy w Block Dasha Endless.
Ha!
Ja stworzę grupę. I patrzcie, tak się prezentują znajomi. Ja nigdy... Zapraszamy wszystkich. O. Okej. Biegniemy. Tymek ogólnie ma bardzo dużo specjali.
Tam.
Wcale teraz nie gra Dynamitronem.
Ale to mój pierwszy specjal.
No wiem. Widzowie.
Ale ty, Adam, na tym koncie ma specjal.
Mam.
No. Drr.
Widzowie, no bo Tymek mi śpiewał bardzo fajną kołysankę, jak ja chciałem spać.
O nie! To było straszne, wiecie?
Zaśpiewaj. Zaśpiewaj.
Widzowie, jak chcecie to dajcie łapeczkę w górę.
Na pewno dobijemy, musimy dobić 1000 subów. Widzowie, teraz prankujemy Tymka.
<laughs> Dobrze, że nie znacie naszych wymyślonych kanałów, bo one są głupie.
Let's go! <laughs> Wcale nie było zmyślonego kanału Pikachu i Mario.
Nie wiesz.
Widzowie, o to chodzi, że jak ja patrzyłem, to prawdopodobnie, to może, no, ten SpongeBob będzie w Stumble Guys, ale będzie też Mario.
Nie wiem.
Zostaw mnie.
Nie.
Ej,
Ja muszę ej, zablokowała.
tak długo, ej, nie używaj takiej emotki na mnie. Nie używaj emotki na koledze. Widzowie, może będziemy otwierać na odcinku karnet nowy.
A będziesz mieć? Ja nie chcę.
No chyba będę miał.
W sensie on się nie opłaca, widzowie.
A, no wiem, widzowie.
No jeśli macie 5 takich.
Ale widzowie, nie ten karnet. Nie będę otwierać tego karnetu.
Następne.
Dobra, otwieraj to. O kurczę, no nie! Dobra, dobra, dobrze, pierwszy spadłem.
No nie.
Widzowie, mam nadzieję, że nas dobrze słychać, bo jak się okaże, że nas nie słychać.
Ech.
Dobra. Tutaj karnecik, który właśnie... Nie, nie, proszę.
Cicho.
Do nowego karnetu dodali animację, którą ja mam teraz założoną.
Ale może dam ten, Niki wyłącz.
Dobra, będzie łatwiej. Okej, wchodzimy sobie tutaj. O kurczę, zawsze ten Ctrl X mi się wyłącza. A Tymek, ty wiesz, co to znaczy?
Ten kompot?
Ten Ctrl X. Wiesz, co to jest?
Nie.
Dobra, widzowie, Tymek ma najniższego skina w grze. Ja zagram teraz w Lavaland, a Tymek pokaż swojego A widzowie, wy wiecie, że jest najniższy... Wy wiecie, jaki to jest najniższy skin? O!
Ja nie wiem. Ja jestem widzem. Ja dołączyłam. Jestem cheaterem. Już nie ma Tymka.
Widzowie!
Przyjąłem go. Haha.
Widzowie, my i Tymek mamy sekretny sposób i może wy go znacie. Sposób na influencera.
Otwierajcie Milka Secret Box.
<laughs> Widzowie, będą na pewno unboxingi z tego, co Tymek mówi.
Milka Secret Box. Musicie je otwierać, on są lepsze.
Widzowie, teraz jak to nagrywamy, to ja mam 19 subskrypcji. O! Ej, czy mój skin jest...
Ja mam wyłączone niki.
Ej, czekaj! Ej, nasze skiny są bardzo podobne ich wysokości.
No chodź, chodź.
A wiesz, co mi się nie podoba? Że twórcy Stumble Guys stworzyli w ogóle no, niskie i wysokie skiny.
A!
Widzowie, dotrwamy do końca.
No nie wiem.
Pojeździmy.
No.
Nie dałam rady podskoczyć. Dobra, gram It's Halloween.
Widzowie, chcieliście by, <clears throat> żeby teraz <clears throat> moje konto widzieliście?
Gram.
<clears throat>
O to chodzi, że ja na kamerce nie nagrywam i to... Ja nie na tym... Ja nie...
Dobra. Widzowie, Tymek tego nie zobaczył.
Nie pokazuj. Dobra, Adam.
Dobra,
Ale weź, zaakceptuj.
Oto, Tymek, i tak widzowie tego nie zobaczą, bo ja na innym telefonie nagrywam, na innym gram.
Dobra.
Dobra, teraz pokażę ci bardzo fajną mapę.
Ale weź.
Dobra.
Dobra, no to pokaż mi tą fajną mapę.
Dobra, ta mapa ci się spodoba. A jeżeli ci się nie spodoba, to ja nie wiem. Dobra, gdzie jest to?
To dobrze.
Dobra. Jest.
O. A Spade Trophy ja nie mogę.
A ty wiesz, jakim skinem gram?
Wiem, Luchadorem.
No.
Tak, patrzę, czy to z Brawl Stars.
Widzowie! No dzisiaj nagrałem, a ty widziałeś już go?
Noż ty nic nagrałeś ze mną?
Nagrałem dzisiaj już jeden filmik.
Ale beze mnie sam nagrałeś?
No tak, w Brawl Starsa.
Aha.
Okej. Od razu lepiej bez techników.
Adam. Umiesz ten, możesz to wyciąć. No nie wyciąć tylko.
Tymek, wyciąć serce.
No weź.
Ej, Tymek, niszczymy wszystkie bloki.
Nie, jesteśmy dziwni na YouTubie, dlatego bo my pokazujemy co?
My niszczymy kompletnie wszystkie bloki. Kompletnie wszystkie.
Nie. Adam, powiemy ile lat i do jakiej szkoły chodzimy?
No.
Mamy po 9 lat i chodzimy na SP32.
Chodzi. No bo my jesteśmy dzieciaki.
Ale nie mówimy w jakim mieście.
My jesteśmy gang dzieciaków.
Okej.
O, nie, ja nie chciałam wygrać.
<laughs>
Dobra.
Widzieliście kiedyś Smurfka?
A widzieliście kogoś, kto zjadł Drakulę?
Adam, pokaż najlepszy filmik.
Ej. Dobra, teraz, nie no, jeżeli tej mapy nie będzie, widzowie, Tymek nie może wiedzieć, jaką mapę włączamy.
Masz ten.
Dobra, Tymek, ta mapa ci się spodoba.
<coughs> Jestem ciekawy jak.
Okej. Zobaczysz.
Do robotempu?
No tak, będziemy się ścigać.
No ja. No, ty zawsze chcesz się ścigać?
Nie zawsze. Na olimpijce... Tymek, ja na olimpijkę między... Jak pani mnie wybierze na olimpijkę międzyklasową, to ja specjalnie zachoruję. Oj.
Czemu to mówisz dla widzów?
Widzowie, nie słyszeliście tego! Nie słyszeliście tego, mam rację?
Adam, mówimy, w jakim mieście mieszkamy?
Dobra, ja jadę do tyłu.
Mówimy, w jakim mieście mieszkamy?
Jeżeli... Nie. Dobra, jeżeli dobiją...
Nie mówimy?
Widzowie, dobijamy do 100 tysięcy, a na 1000 powiemy, w jakim mieście mieszka.
Nie do 100 tysięcy, tylko do 100.
Dobra. Może to nubska liczba jak dla was, ale dla nas to już jest coś.
Tak. Ale 100 subskrybentów będzie mieć.
Ja bym... Czy ty jesteś przede mną? A ja jestem pierwszy.
No. Ja mam słabszy samochód.
Wszystkie samochody są takie same. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy... Okej. Każdy, kto myśli, że samochody są takiej same...
Adam, ty masz zablokowane A nie, nie ma się.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak myślicie? Czy samochody są takiej samej prędkości wszystkie, czy każda jest inna? Napiszcie w komentarzach.
Każdy ma jakby inną sprawność. Napiszcie, czy chcecie więcej filmów ze mną.
Dobra.
Nie to samo.
Widzowie, ja się boję, że Tymek mnie zaraz dogoni. A ty robisz już drugie kółko?
Aż tak. No tak. Ale jakie on tam jest pierwsze miejsce na czerwono?
Ja też robię. Ty masz pierwsze miejsce?
No tak piszę.
Ja też mam pierwsze miejsce.
Ale na czerwono czy na żółto?
Na czerwono.
A ja też.
Nie no, pomocy, blokuje mnie.
Pogonię cię.
Nie. Uciekać! Widzowie! Napiszcie w komentarzach, Adam wygrywa.
Nie.
Ała.
<laughs> Nie, szybko, szybko.
Wy uciekać!
Nie, nie.
Widzowie, wygrać to.
Nie, nie.
Wy uciekamy! Nie no, już myślałam, że...
Nie, on to wygra. Nie, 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 nie.
Co? Poczekajcie, widzowie, zaraz wracam. Widzowie, zagramy teraz mapę, którą, jak wiecie, nienawidzę.
Sama super... Sam lawa... O! I to mi się ta mapa podoba.
Ja nie mogę, nie wiem tam.
Chciałam w to zawsze zagrać.
Cluster B. Nie, nie.
Chciałam w to zawsze zagrać w prawdziwym życiu.
No to zagramy zaraz.
To nie jest prawdziwe życie.
No nieważne, ale...
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy według was update'ów w Stumble Guys nie jest za dużo.
Jest jej za mało, zdecydowanie.
Tymek chce, wiecie, jaki Tymek chce update?
Jaki?
Stumble Guys.
No tak, ja chcę też update Milka Secret Box.
Dobra, chodź tu.
Snajperka. Snajperka. Ja mam snajperka.
No nie, tak szybko. Kurczę, no.
Jest łatwo.
Dobra, Tymek. Ostatnia rundeczka. I teraz utrudnienie będzie. Czy kto jest największym noobem?
Dobra, kiedy to wstawisz na YouTube?
Okej, kto będzie największym noobem?
Co? Nie, ja tak nie gram.
Nie, czekaj. Dobra. Okej, widzowie. Tymek nie spodziewa się, jakie to będą mapy.
Ach. A to ja mam się po tobie spodziewać.
A po czym? Że jestem łys, że gang łysego przewróciłem?
O nie, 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 to nienawidzę.
Nie no, żartuję.
Jesteś...
Ej, ale gang łysego by mógł być w Stumblu.
Nie, on gang Łysego to Polak, więc nie ma szans. Adam ma bujną wyobraźnię.
Widzowie, bujna wyobraźnia jest mocna.
Dobra, zaraz to ja ci zestrzelę. Ja nadal nie wiem, jakie to są mapy.
Co ci A ty wiesz, co ja wybrałem?
Co?
Bocie!
Ja już... Ja nie mam.
Patrz, z kim gramy. Z twoim kolegą.
No tak, to mój kolega od zawsze.
A ja na krańcu staję.
Nawet nie wiem, jak się on nazywa. A nie wiem, jak się on nazywa.
On się nazywa Nubek 123. Co? Okej. Widzowie. Pokazać wam największego nuba? O nie.
No nie, no nie da się z nim grać.
No wiem. A to nie ja spadłem, wiesz?
<laughs> Ale ja...
A patrz, widzieliście, jaką Tymek miał animację? Dobra, widzowie. Następnie block dash endless.
No nie no.
Dobra, widzowie, pokazać wam.
O, to będzie słabo.
Ej, widzowie, robię save'a, bo musimy kończyć odcinek.
Nie, nie rób tego. Ja też. Adam, tutaj się nie da.
Da się.
Już. Adam, zrobimy tylko jeszcze jedną rundkę?
Następnym razem.
Ale nie, ty stworzysz grupę standardową, ty dołączysz i ty wyjdziesz, a ja będę zagrał sobie.
Sam? Okej.
No tak.
Gra standardowa?
No, nie, ja już mam.
Okej. Ja sobie wyjdę, ja sobie skończę nagrywanie. A ty będziesz sobie dalej grał do 3:00 w nocy.
Pawidowie.
Tymek będzie grać, widzowie, do 3:00 w nocy.
Na pewno.
No tak, na pewno.
Jak ja o 19:06 chodzę spać. What? Jaki jest godzina?
No.
19:06.
Mówi, a dlaczego?
Ja muszę iść spać.
Widzowie, jak ja byłem u Tymka, to on o 22 poszedł spać.
Ale ty też posłysz.
I potem...
Nie, bo on po prostu chrapie, jak on śpi. Naprawdę, on chrapie.
<laughs> Bardzo śmieszne. Dobra widzowie, to koniec odcinka. Żegnam się z wami.